Ostatnio, po ostatnim filmie, pan Boberek zginął. Czy w ogóle jest połamańcem, teraz jest w szpitalu. E, Jest dzisiaj ze mną na wywiadzie pan Kupa. Proszę się przywitać. No, faktycznie mamy się przywitać. E, Na dzisiejszym wiadomościach porozmawiamy sobie, co się stało z panem e, tym Bobrem. E, czy jest jakiś problem z nim? No, jest bardzo z nim duży problem. E, jest po prostu chory na głowę, bo spadł z dużej wysokości, a to bardzo dużej. E, prawdopodobnie jeszcze kiedyś się pojawi na tym kanale, e, na którym nie mam w zasadzie co nagrywać. Będą tutaj różne challenge, hejty. No po prostu te e, komentary będą, będę komentować, będę prowadzić wywiady. No, takie rzeczy. E, będę nagrywać różne piosenki, na przykład Gang Słodziaków. No i pamiętajcie, kiedyś, niedawno wypuścił Lidl konkurencję, Gang Słodziaków, dwójkę. Konkurencja po prostu. My niedługo będziemy musieli ją rozbić. Niestety teraz aktualnie nas atakują s- te Lidlaki. Pukają do nas. Trzeba uciekać.